Zostawcie suba!
Zostawcie suba!
Nie!
Jest i on, Wilk. To co, zapraszamy do face to face'a.
A mnie przedstawiłeś?
Tak.
Przedstawiłeś mnie? Dobra, Marcin Mazur jestem, cześć wam.
Siema.
Panowie, panowie, panowie! Ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. Spokojnie, panowie. Hej, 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 hej! Panowie, hej! Proszę was, panowie! No czekaj, panowie! Bagieta, mordo!
Za kim jesteście? Bagieta?
Panowie!
Czy Mazur? Dobrze, uspokójmy emocje i spróbujmy jeszcze raz.
Chłopaki, chłopaki, chłopaki. Słuchajcie, apeluję do was naprawdę o to, żeby poczekać do tego trzydziestego.
Niech podejdą, niech podejdą. Spokojnie, spokojnie. Prosto w oczy.
O Jezu! O matko! Zaczyna się!
Za kim jesteście?
Brawa dla panów! Brawa, brawa!
Myślę, że już wystarczy.
Trzydziestego się widzimy, tak? Trzydziestego! Panowie!
Za tydzień druga konferencja. Tak więc zapraszamy bardzo serdecznie. Będzie ciekawie i na pewno dymiarsko. Chciałbym przypomnieć również o pytaniach na, po, na